Dzień dobry kochani, witajcie w części trzeciej roślinnego plant touru. Nie przedłużam, nie rozgaduję się tak jak przy poprzednim, bo tam już większość powiedziałam. Także mam nadzieję, że ten wyjdzie krótszy. Będzie to część trzecia, ostatnia tutaj z dołu i potem pójdziemy sobie na górę. Także nie przedłużam. Zapraszam Was serdecznie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, no to mam nadzieję, że zasubskrybujecie. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam Was do kolejnej części Plant Touru. I teraz tak, tutaj na pierwszym planie <laughs> Sansevieria Laurentii, która eksperymentalnie siedzi w szkle i w keramzycie. Chociaż w keramzycie mam jeszcze kilka innych sans, na przykład tą obok po prawej stronie, no to ten jeden kawałek postanowiłam posadzić w szkle, bo chcę zobaczyć, jak tam te korzenie będą się rozwijać, co będzie się działo i tak dalej, i tak dalej. Także ona sobie tutaj już siedzi czas jakiś, nic tutaj za bardzo jeszcze nie, nie wychodzi, ale wygląda dosyć ciekawie. Przynajmniej mm, moim zdaniem <laughs> wygląda ciekawie w tym szkle. Fajnie się prezentuje. Myślę, że byłby to też fajny y, pomysł dla kogoś y, na prezent może. Taka nietypowa y, kompozycja. Tutaj dalej mamy y, mojego Zamioculcasa zamiifoliae, który ma najdalej <laughs> w zasadzie do, do światła, ale radzi sobie całkiem, całkiem nieźle. No, zamiokulkasy, jak wszyscy wiemy, twarde rośliny, byleby ich tylko nie przelać. Tak, rosną w, z bulwy, więc takiej bulwy naprawdę jak ziemniak, więc mają gdzie tą wodę magazynować. Liście też mają grube, sukulentne, także no fantastyczna roślina do ciemniejszych miejsc. Ale widziałam też w jasnych miejscach i kurczę, tam to naprawdę te pędy są takie grubaśne, że jeśli macie miejsce i lubicie, <laughs> to też fantastycznie to wygląda. E, tutaj mamy drugą, e, drugą kolejną Sansevieria Laurentii, Tak mi się zdaje, dosyć taka długa i ona sobie rośnie w keramzycie. Była tylko tymi dwoma liśćmi tutaj od tej strony, a to jest jej nowy przyrost. Także jak widzicie, <laughs> semihydro i sansevieria to jest całkiem, całkiem niezłe połączenie. I ona sobie stoi tu. Ja tutaj, wiecie, popostawiałam jakieś sobie latarnie, skrzyneczki, żeby trochę zróżnicować te wysokości i te kwiaty, które mają tutaj dalej do okna, no żeby też tego światła więcej dostały. Tutaj jest Sansevieria Moonshine, która też sobie postanowiła wypuścić piękny, nowy, jasny liść i też rośnie w keramzycie. <laughs> Także jest im dosyć dobrze i zastanawiam się, czy większości tych moich e, sans nie przenieść do keramzytu, e, bo chyba łatwiej będzie mi je po prostu utrzymać i no i nie skończy się ta historia tak smutno, jak się skończyła z, e, z tą tiar, tiara to była chyba, tak? Ta taka e, rozłożysta na boki. Także zobaczymy. No tutaj mam kilka i sobie fantastycznie radzą, także jest jakiś progres. Tutaj jakieś kawałeczki e, mikansa, maleńkie, e, takie wcześniejsze pędy, e, smutnawe. <laughs> No ale e, postanowiłam, że spróbuję je ukorzenić. Tutaj jest kolejna sansa. E, wydaje mi się, że to już nie jest sansa Laurenti, tylko jakaś inna. Też w keramzycie i zobaczcie, też tutaj nawypuszczała e, fantastycznie nowych przyrostów. Także, także no, cieszę się bardzo. Była maleńka, e, ale tutaj sporo się zadziało. E, tutaj jest kolejna sansa e, Mikanoides chyba. Mm, to jest ta, po której pustą doniczkę widzieliście w pierwszej <laughs> części plant touru. Tyle z niej zostało. No coś tutaj się dzieje, idzie jej jakiś maluszek. No ale przesadziłam w mniejszą doniczkę. Podejrzewam, że i tak jest trochę przyduża, mogłaby być mniejsza. No ale zobaczymy. Tutaj <laughs> kawałeczki tego mojego mm, Philodendrona Scandens i Monsterę. Także no nic, no on sobie tutaj siedzi, niech sobie siedzi, już ja nie wiem, co z nim zrobić. E, Hoya mm, Crimson Queen. E, I zobaczcie, e, tak wygląda hoja, która miała przędziorka.
Widzicie? Plamki, takie kropki. Na hojach jest naprawdę ciężko zobaczyć, zwłaszcza że one mają taki meszek i dopóki tak naprawdę coś nie zacznie się pojawiać tutaj na, na wierzchu liści albo ta hoja nie, nie zostanie spryskana, bo po oprysku te plamki wychodzą po prostu jeszcze, jeszcze bardziej na wierzch. No ale z nimi jest taka historia, że po opryskaniu na przędziorka zaczynają naprawdę rosnąć, więc jeśli wasza hoja <laughs> wygląda trochę dziwnie i te listki od spodu, może nie już nie aż w takiej formie jak, jak tutaj, bo ja ją też od nowa ukorzeniam, także <clears throat> no sprawdzajcie swoje hoje, a jeśli długo, długo stoją też w jakby w bezruchu <laughs> i nie wykazują żadnych oznak do przyrostu, no to możliwe, że, że mają gdzieś tam przędziorka i to im doskwiera, więc profilaktycznie opryskajcie sobie, to im na pewno nie zaszkodzi, a może pomóc. I tutaj <laughs> mamy w, w wazonie moje sadzonki Philodendrona pedatum, który jest na górze w sypialni, a te sadzonki zostały pocięte, <laughs> żeby je ukorzenić i odsprzedać lub się wymienić, i jakoś nie mogę się z nimi rozstać. Także sobie tutaj rosną. Ta jedna to już tutaj poszła w górę dosyć mocno. No ale nie wiem, zobaczymy. Tutaj w ogóle jest woda z węglem, ale muszę, muszę ją już chyba wymienić. Kolejny wazonik to jest w większości Monstera Standleyana Variegata, też pocięta i zobaczcie, część się ukorzeniła, a część bardzo ciężko jest jej wypuścić korzenie. <laughs> Nie wiem, to jest dosyć taka roślina, z którą wielu ma problem, żeby ją ukorzenić. No i jak widać, u mnie też nie wszystkie sadzonki są super happy. Kawałeczek fikusa tego ciemnego, umknęła mi nazwa, i jakiś tutaj mały się zapodział monsterki Adansonii. I tutaj dalej mamy To jest ta orchidea, <laughs> o której Wam mówiłam. Jak ktoś oglądał ten plant tour z, ze sklepu ogrodniczego, co tam w Belgii rośnie, to tam był ten storczyk. On ma takie długie, długie liście i cały taki pęd obsypany kwiatami. Piękne są te storczyki. Ja nie mam pojęcia, jak one się nazywają, <laughs> niestety. I on też sobie u mnie potem siedzi na, na zewnątrz. Także bez żadnej osłonki ja go podwieszam, deszczyk tam go rosi. <laughs> No czasem ślimaczek jakiś obie, ale to w miarę, w miarę. I on sobie już tutaj zaczął wypuszczać nowy pęd. Także to jest ten storczyk tutaj zakamuflowany troszeczkę. Nie mam też na niego aż takiej wysokiej doniczki, więc sobie siedzi tylko w takiej małej. Tutaj kawałeczki hoi się ukorzeniają, już nawet coś tam, o widać, ten też. To są kawałki pędu z hoi Crimson Princess, które były zielone. Ja je odcięłam, bo chciałam mieć ładnie wybarwioną. To jest tylko jeden listek taki <clears throat> z przybarwieniem, wybarwieniem. Natomiast reszta jest zielona, ale sobie tutaj siedzi w takim domeczku <laughs> i czeka. Może do kogoś powędruje. Zobaczymy. Tutaj <laughs> kolejne roślinki, z który, które były ucięte z mojego dużego filodendrona. To jest filodendron Red Emerald. I jak je cięłam, to były szczyty takie trzy list, trzylistne, powiedzmy. <laughs> I też były ucięte na wymiankę jakąś, może kiedyś. No ale z nimi też się nie mogę rozstać <laughs> i podoba mi się, jak one tutaj siedzą. Także zobaczymy. Sięgały do połowy patyka, natomiast teraz zobaczcie, jak wyrosły. <laughs> No i nie wiem, zobaczymy, co się tutaj z nimi dalej wydarzy. Tutaj dalej jest kawałeczek też z Monstery z sypialni. I tych kawałków mam tutaj jeszcze, jeszcze jeden ten sam. Natomiast nie do końca wiem, czy to jest Monstera acuminata w młodzieńczej wersji, czy to jest Monstera, Boże, teraz powiedzieć to, Friedrichstahili? Coś, coś w tym stylu. Jeśli ktoś wie, <laughs> to na pewno też wie, jak ona się nazywa. I jeśli jesteście w stanie rozróżnić po tych młodzieńczych listeczkach, no to dajcie proszę znać. I tutaj <laughs> oczywiście, co by mogło być innego, jak nie neon.
No, także widzicie, no ja już mam po prostu nie dość, że mam hojozę, to mam jeszcze pnączozę, <laughs> nazwijmy to tak. I marble, też kawałeczki, też się tutaj ukorzeniają. Neona mam jeszcze w, w wazoniku w, w toalecie, no ale już, już nie przesadzajmy, nie będę Was tam zabierać. <laughs> Także no jak już, jeśli, jeśli szukacie w sobie choroby roślinnej, no to jeśli macie w, w sadzonki porozkładane wszędzie, łącznie z toaletą, to znaczy, że już z Wami jest źle. No albo dobrze, zależy jak na to spojrzeć. To jest właśnie to. I tutaj jak widzicie, no ja sobie kombinuję, żeby te wysokości jakoś e, tak zróżnicować w miarę w tym okresie takim e, zimowym. I tutaj jest moja rafidofora, słuchajcie, e, która ma już trzy lata. No, nie do uwierzenia. E, ale jeśli ktoś z Was oglądał na przykład e, filmik Carmen Whitehead, tak jakoś, ona jest z Arizony, ona też ma um, rafidoforę i to jest e, rafidofora z, um, z, z, z hodowli tkankowej i ja obstawiam, że ta moja y, też jest właśnie z takiej hodowli. E, była kupiona, tutaj straciła te dwa listki, była kupiona e, naprawdę z olbrzymimi liśćmi. Tutaj kawałek jej ucięłam, ale miała naprawdę wielkie, wielkie liście. Zobaczcie, to jest moja ręka. Tutaj jest to. I rosła jak szatan. Przysięgam, rosła jak szatan. E, chciałam dać kawałek mamie. <laughs> Ucięłam do ukorzenienia. E, I niestety, ale nie poszedł ani jeden korzeń. Liście się zwinęły, wyschły. E, myślałam, że może ja coś źle zrobiłam. Strasznie, strasznie długo jej zajęło, żeby wypuściła kolejny stożek wzrostu, więc ja e, później ją obcięłam kolejny raz. I kolejna sadzonka się nie ukorzeniła. Zaczęłam szukać, o co chodzi, co się dzieje, bo normalnie te rośliny przecież szybko się ukorzeniają i, e, i szybko rosną, szybko wypuszczają kolejny stożek wzrostu, a ta moja nie. No i właśnie przypadkiem natrafiłam na, e, na filmik Carmen i ona <laughs> też mówiła e, właśnie o, o tej e, rafidoforze z hodowli tkankowej i że długo zajmuje, żeby jest, po pierwsze jest problem ją ukorzenić, a po drugie długo zajmuje jej wypuszczenie kolejnego stożka wzrostu. Także ja swoją potem znowu obcięłam i zobaczcie, to jest jedno miejsce po cięciu.
A potem <laughs> drugie miejsce po cięciu. I naprawdę, nie wiem, pół roku zanim ona coś wypuściła, także pół roku może zanim wypuściła to i urosło trochę, więc ja spróbowałam ją kolejny raz ukorzenić i znowu to, tutaj e, jej to zgniło ostatnio. No ale spójrzcie, tutaj jest jedno oczko, tu jest drugie oczko, które się wybija. Nie wiem sama, pff, naprawdę, jak na, na roślinę trzyletnią, no to sami widzicie, że szału nie ma. E, tutaj jest moje kalanchoe, kalanchoe, kalansze, <laughs> jak to woli. E, ono było chyba żółte albo pomarańczowe. Także e, no, jakoś sobie żyje, czeka do wiosny. Kolejną roślinką jest e, Epipremnum Global Green, jeśli nie przekręciłam tej nazwy, e, które jest zielono-zielone, bardzo ładnie wygląda. E, <laughs> cały czas jest w podłożu produkcyjnym, e, ale było takie malutkie i wreszcie zaczęły się te pędy mu wydłużać. Ja je oparłam <laughs> o ścianę, e, no ale będę musiała je przesadzić i nie wiem, myślę, że dam mu jakąś deskę, żeby mogło się po tej desce zacząć piąć. Także to jest kolejna roślinka. Tutaj <laughs> jest moja tacka eksperymentalna. No za dużo to tutaj nie ma co opowiadać, ale jest na przykład część tej Dischidia, <laughs> którą, e, która jest na półce pnącz. E, Także też w keramzycie muszę troszkę tej wody odlać. E, Tutaj jest trzykrotka na przykład, e, purple coś tam, <laughs> ta fioletowa taka, która w ogóle nie wygląda teraz na taką. No ale powtykałam ją w ziemię. Zobaczymy. Na wiosnę zrobię to samo, co robiłam w tamtym roku, czyli ją poobcinam na krótkie kawałki, powtykam gęsto do doniczki i wystawię ją na zewnątrz. Ona wtedy była mm, naprawdę przecudownie fioletowa. Tak jak o tutaj jest jeszcze starszy <laughs> listek, to ona była cała taka mega, mega fioletowa. I tak chyba będę robić co roku, no bo nie mam w domu takiego słonecznego miejsca. Tu jest Hoya brevialata, którą też pocięłam na węzły i powkładałam do ziemi, żeby sprawdzić, jak mi się będzie ukorzeniała. I całkiem już się tutaj nieźle, nieźle zakorzeniła. Kalanchoe, kalanchoe, nigdy nie wiem, jak to powinnam wymówić. Tomentosa, jakieś tutaj aloesy, Co to jest? Pseudo Rhipsalis chyba, <laughs> już tutaj taki troszeczkę wyschnięty. Dalsze części aloesów, to są takie wszystkie moje eksperymenty i um, tutaj jest, o matko, <clears throat> brakło mi słowa. Mm, mm, mm. Napiszę Wam, bo <laughs> nie mogę sobie przypomnieć teraz. Także to jest moja tacka eksperymentów. I jeszcze tutaj u góry mamy trzy takie haczyki z makramami. Tutaj oczywiście jest mój emerald, tak, red emerald, też pocięty, <laughs> jakieś kawałeczki w ukorzenianiu i kawałek tego philodendrona pedatum. Także taki miksik <laughs> tutaj w jednej doniczce, w drugiej, jakże mogło być inaczej, epipremnum złociste. Też tutaj ukorzeniam od razu w keramzycie i ono zaczęło wypuszczać z węzłów nowe listeczki, także to też jest eksperyment. I tutaj ten Scindapsus, <laughs> o którym Wam mówiłam, że ma problem z określeniem własnej tożsamości, bo zobaczcie, powinien być niby Silvery N, część liści jest Silvery N, część liści <laughs> wygląda jak Argyraeus, także mm, i ostatnio wypuściło takiego, który wygląda jak Trebi. No po prostu yy, no ma yy, chłopak problem, żeby się zdecydować, kim chce w życiu być. Także <laughs> no zobaczymy. Tak on wygląda. Tutaj ma takie małe zimowe przyrosty, łyse pędy, no ale czekam do wiosny i to wszystko poodcinam. Muszę mu dolać wody i to też jest roślina, która rośnie sobie w keramzycie. I teraz tutaj jest moja nolina. To jest, <laughs> no, wygląda marnie, marnie, marnie. To jest roślinka, którą mam, jedna z tych, które mam najdłużej u siebie, bo około chyba siedmiu lat, myślę, może ośmiu też nawet, ale w zeszłym roku złapała mi okropnego przędziorka, okropnego i nie mogłam się go pozbyć. <laughs> Postanowiłam ją tutaj obciąć jej te liście i spryskać. Te obcięłam też ostatnio na krócej, no bo jakieś takie wyszły <clears throat> brzydkie, możliwe, że źle zrobiłam.
Nie wiem, jeśli macie nolinę, dajcie znać proszę, co robicie. Czy ktoś z Was na przykład obcinał ją gdzieś tak w tej części, nie wiem, rosła super, a w tym roku się, znaczy w zeszłym, tak się skiepściła, <laughs> że no nic, czekam do wiosny, wyjdzie słońce, no to wystawię ją też na, na zewnątrz i mam nadzieję, że sobie odżyje, chociaż nie wiem, no korci mnie, żeby ją przyciąć tak niżej, ale nie wiem. Dajcie znać proszę, czy ktoś z Was to robił i czy ona gdzieś tutaj wybiła. No bo na razie wygląda strasznie smutno. I tutaj jest ostatnia już część roślinna na dole. Tutaj są dwa, dwa fikusy takie a la bonsai. Ojejku, złamałam liścia właśnie. Mhm. Dwa fikusy a la bonsai <clears throat> odratowane z, z Lidla, troszeczkę przykurzone, ale tak, <laughs> no zaczęły puszczać i mimo, że tutaj są drzwi na, na zewnątrz i często są otwierane, no to jakoś tak nawet, nawet względnie nie zrzuciły tych listków. No i nie wiem, na pewno też nie mają u mnie najlepszego życia, bo yy, chciałyby zapewne więcej słońca i ciepła i miłości. <laughs> Także, no nie wiem, nie, nie jest najgorzej, ale nie jest też najlepiej. E, tutaj jest moja jedyna paproć, e, czyli o, jakaś muszka, ale cyrk, ziemiórka, nie. E, czyli e, łosie rogi, Platycerium bifurcatum i zobaczcie, <laughs> rośnie fantastycznie, nowe przyrosty, także y, jestem, chciałabym ją troszeczkę pędzelkiem pewnie przeczyścić, y, ale sobie rośnie i bardzo fajnie. Y, Epipremnum na moje oko <laughs> Pearl and Jade, ale nie wiem, mi jest ciężko je rozróżnić, chociaż Enjoy ma chyba te białe części takie czyste, bez tych, bez tych nakropień, wydaje mi się. Także obstawiam, że to jest Pearls and Jade. Też tutaj zaczęło sobie pomału przyrastać. Nie wiem, czemu ono jest takie, um, wygląda jakby było trochę przykurzone, a nie jest. <laughs> To akurat nie jest.
Jest, ten zielony jest taki trochę wyblakły w niektórych miejscach, w niektórych jest ciemniejszy. Tutaj ma mniejsze te listeczki i ja chyba później to <clears throat> poodcinam i dam mu szansę, żeby się wybiło lepiej. I rośnie na półce, która jest normalnie półką do wanny, ale zostało podpórką do mojego epi. Tutaj też jest jedno kalanchoe, kalanchoe. No już nie będę się rozwodzić nad tym, bo i tak nie wiem, i tak nie wiem, jak to wymówić poprawnie. Także tu jest jedno i drugie tutaj jest takie maleńkie. Każdy z tych trzech jest w innym kolorze. Tutaj jest mój matecznik tej trzykrotki właśnie fioletowej. Wygląda nieźle, no ale jest zielony, więc będziemy, i listki są małe, więc to będą moje dwie doniczki, które na wiosnę pójdą pod nóż. I roślinka ostatnia, Epipremnum pinnatum, tym razem, które rośnie na desce. <laughs> Nie patrzcie proszę na tą deskę, bo ona jest jakaś krzywa, to był w ogóle eksperyment, ale zobaczcie, zaczęło się dziurawić. To jest najnowszy liść, ma mniej tych dziurek, ale no też jest jakby zimowym liściem, ale tutaj fantastycznie. I patrzcie, jakie korzenie cudownie się przyczepiło. Pięknie, pięknie, pięknie idzie jak szalone, naprawdę. I pewnie byłoby mu lepiej, gdyby ta deska nie była przeciągnięta lakierem. No ale zobaczymy, co tutaj się dalej wytworzy. Także kochani, to już wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was do kolejnej części, która pojawi się niebawem. Trzymajcie się cieplutko, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli macie ochotę. Dziękuję bardzo, że poświęciliście czas na obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.